Epicki flip oficjalnie zakończony, Robert Kiyosaki ostrzega inwestorów, polski deweloper ma spory problem, a do tego niemiecki rząd wciąż masowo wyprzedaje bitcoiny. A to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam serdecznie.
FlyingAtom. Główny partner kanału. Sieć kantorów stacjonarnych i bitomatów.
Na start zacznijmy od czegoś naprawdę mocnego, ponieważ Rafał Zaorski ogłosił, że to oficjalny koniec epickiego flipa. Już wyjaśniam. Epicki flip miał być to eksperyment, a przynajmniej tak określał go sam Zaorski, który polegał na podzieleniu najdroższego apartamentu w Polsce, mieszczącego się w budynku Złota 44, na 20 tysięcy udziałów. Dokładnie tak. Jeden apartament, 20 tysięcy właścicieli. Każdy miał być wpisany do księgi wieczystej i mieć jakieś tam prawa użytkowe względem lokalu. Oczywiście ten szalony pomysł niezbyt spodobał się wspólnocie mieszkaniowej budynku, przez co rozpoczęła się spora batalia oraz debata w społeczności na temat tego, gdzie są granice prawa własności i co tak naprawdę nam wolno, a czego nie wolno. Chętnych na zakup swojej części nieruchomości oczywiście nie brakowało. Mimo wszystko akcja nie dojdzie do skutku. Rafał Zaorski poinformował na swoim Twitterze, że to oficjalny koniec eksperymentu. A co się stało z inwestorami, którzy ulokowali już swój kapitał? Nie mają powodu do obaw, ponieważ Zaorski we swoim wpisie na Twitterze poinformował, że wszystkim pieniądze zostaną zwrócone. Co więcej, niektórzy inwestorzy mogą liczyć na specjalny bonus od samego Zaorskiego. Nagrodzone zostaną te osoby, które wykazały się zaufaniem względem Zaorskiego i jego projektu. Jeżeli ktoś do samego końca deklarował chęć pozostania i uczestniczenia w tym projekcie, otrzyma około 22% bonus. W momencie, w którym ta cała akcja się działa, przygotowaliśmy dedykowany odcinek, w którym udało nam się zapytać o opinię jednego z mieszkańców budynku. Dlatego jeżeli chcesz go zobaczyć, to zapraszam do karty. A teraz płynnie przejdźmy z kryptowalut do nieruchomości, ponieważ okazuje się, że tam również jest ciekawie. W styczniu bieżącego roku UOKiK nałożył sporą karę na grupę HRE Investments. Mówiąc sporą, mam na myśli rzeczywiście sporą, ponieważ łącznie ta kara wynosiła 11,8 miliona złotych. UOKiK zarzucał deweloperowi, że nadmiernie promuje korzyści płynące z inwestycji, niedostatecznie informując również o ryzyku, które jest związane z tego typu działalnością. Decyzja UOKiK-u nie była jednak prawomocna. HRE zapowiedziało, że odwoła się od tej decyzji w ustawowym terminie.
Więc na koniec tej sprawy pewnie będziemy musieli troszkę poczekać. To jednak nie koniec problemów HRE Investments. Otóż w warszawskiej prokuraturze toczy się odrębne śledztwo w tym temacie. Prokuratura sprawdza, czy grupa HRE Investments nie oszukała w żaden sposób indywidualnych inwestorów. No i okazało się teraz, że grupa zdecydowała się na restrukturyzację. W związku z tym tysiące inwestorów zastanawiają się, czy otrzymają swoje środki, jeżeli tak, to w jakim terminie i jaka będzie przyszłość finansowa grupy. A przypomnijmy, że w Polsce od pewnego czasu pojawiła się dość spora liczba osób, które twierdziły, że na inwestycji w nieruchomości nie da się stracić, że to jest bardzo pewny biznes. W związku z tym pewnie dużo osób, wierząc w to, ulokowało swój kapitał właśnie w grupie HRE. Ale tutaj sprawa jest na tyle ciekawa, że zdecydowaliśmy się przygotować osobny odcinek, popytać nieco poszkodowanych inwestorów, jak wygląda ich obecna sytuacja, być może jakie informacje otrzymują jako osoby zaangażowane w sprawę od grupy. Dlatego serdecznie Cię zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka, aby żaden film Cię nie ominął. A teraz lecimy do kolejnego newsa. A teraz powróćmy do naszego sąsiada. Jeżeli dobrze pamiętasz, to w poprzednim odcinku niemiecki rząd dostał od nas całkiem sporo czasu antenowego, a to za sprawą ciekawych transakcji wykonywanych w Bitcoinie. Jeżeli jesteś ciekawy, skąd właściwie niemiecki rząd dysponuje taką ilością bitcoinów i dlaczego są wręcz potęgą bitcoinową, to odsyłam Cię do tamtego odcinka, tam to wszystko wyjaśniłem, a teraz skupimy się na nowej transakcji, która również zwróciła uwagę inwestorów. I w sumie to słusznie, ponieważ niemiecki rząd przelał 3000 bitcoinów. Tym samym zwiększył całkowity dobowy wolumen bitcoinów do pięciocyfrowej liczby. Co ciekawe, te transakcje wzbudzają wielkie poruszenie również wewnątrz struktury niemieckiego rządu. Politycy tam sprzeczają się o to, czy być może nie lepszym rozwiązaniem byłoby pozostawienie tych bitcoinów jako kwestię takiego dywersyfikowania majątku państwa. Dlatego pojawiają się głosy, że niemiecki rząd bardzo pochopnie pozbywa się swoich bitcoinów, a przecież mogłyby one zabezpieczyć ich przed inflacją. Wychodzi jednak na to, a przynajmniej patrząc po krokach, jakie niemiecki rząd podejmuje, że bitcoin nie jest przez nich rozpatrywany jako druga rezerwa narodowa, która miałaby zabezpieczyć ich na wypadek problemów z tradycyjnym systemem finansowym. Dla inwestorów jest to o tyle smutna wiadomość, że taka masowa sprzedaż przez niemiecki rząd bitcoinów wywołuje presję na spadek kursu. A patrząc na wykres, no widzimy, jak obecnie ma się sytuacja z bitcoinem, dlatego większość wolałaby jednak, żeby niemiecki rząd troszeczkę się powstrzymał. Jeżeli coś nowego pojawi się w tej sprawie, na pewno w przyszłotygodniowym wydaniu newsów Cię o tym poinformuję, więc zapraszam do oglądania i bycia na bieżąco. Robert Kiyosaki, znany głównie jako autor książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, troszkę podstraszył inwestorów, zapowiadając, że nadchodzi wielki kryzys, który dotknie miliony ludzi. Ale nasz kochany wujek dał nam również sygnał, jak możemy się zabezpieczyć. Wskazał on świętą trójcę, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, a należą do niej złoto, Srebro i kryptowaluty. To właśnie tam według Kiyosakiego powinniśmy lokować nasze oszczędności, aby zabezpieczyć się na ciężkie czasy, które prawdopodobnie według niego nadchodzą. A dlaczego Kiyosaki przewiduje taką czarną przyszłość? No, upatruje tego w rosnącej inflacji, napięciach geopolitycznych oraz ciężkiej sytuacji gospodarczej wielu krajów. Co więcej, uważa, że krach, który w tym momencie może nadejść, będzie jednym z największych w historii i to właśnie metale szlachetne i kryptowaluty mogą nas uchronić przed negatywnymi konsekwencjami takiej sytuacji. Kiyosaki jest również wielkim zwolennikiem Bitcoina i dość optymistycznie zakłada, że kolejna hossa może przenieść wartość Bitcoina nawet do 1 miliona dolarów za sztukę. A teraz kolejna informacja z cyklu Blockchain zmienia świat na lepsze, chociaż w tym wypadku na lepsze, no to tak różnie można interpretować, ponieważ Senat USA chce wykorzystać blockchain w swoim Departamencie Obrony. Blockchain miałby być wykorzystywany w związku z bezpieczeństwem narodowym, szczególnie pomocny mógłby okazać się przy kontrolowaniu łańcuchu dostaw. Sekretarz obrony, emerytowany generał Lloyd Austin ma za zadanie przetestowanie potencjalnego zastosowania tej technologii w sprawach związanych z bezpieczeństwem narodowym. Jak widzimy, nasza ukochana technologia jest coraz szerzej wykorzystywana, a to raczej powinno nas cieszyć. I to już wszystkie informacje, które dla Ciebie zebrałem w tym tygodniu, dlatego jeżeli materiał Ci się podobał, zachęcam do zasubskrybowania jeszcze raz, do lajkowania, do komentowania. Jeżeli masz jakiś temat, który ominąłem, a jest dla Ciebie interesujący, proszę podziel się nim w komentarzu. I co? Do zobaczenia za tydzień.